Podświadomość, ten ukryty system, taki bezrefleksyjny, zachowuje się trochę jak elektron. Czyli jak nie włączymy świadomości, no to będzie sobie robił, co chce. Będzie tu i tam, a nawet siam. W wielu miejscach naraz i tworzy się taki rodzaj chaosu, dramatu emocjonalnego. Zalewają nas emocje, nie panujemy nad nimi. Włączajmy latarkę świadomości. Latarnię świadomości. Serio, serio. Żeby decydować, żeby mieć wpływ, żeby wiedzieć, czemu się tak zachowujemy, a nie inaczej.